Kiedy miałem około 11-12 lat, byłem z rodzicami na turnieju na zamku w Rabsztynie. Były wtedy walki na moście na zamku urządzane. No i też oczywiście chciałem być walczącym, chciałem być zbrojnym. W momencie, kiedy już powiedzmy dojrzałem do tego wieku, gdzie można zaczynać walki zbrojne, czyli 17-18 lat powiedzmy, zacząłem kolekcjonować sprzęt i ciężko było cokolwiek dostać w ogóle, więc stwierdziłem, że spróbuję zrobić sam. Zaczynało się oczywiście od jakichś kolczug, od jakiegoś plecienia drutu i tak dalej. Miałem w piwnicy u mnie w bloku w Olkuszu kawałek starej szyny, dwa młotki w zasadzie, jakąś wiertarkę ręczną i od tego się wszystko zaczęło. Stwierdziłem, że spróbuję sobie sam zrobić jakieś proste elementy zbrojnikowe, czyli to są blaszki nanitowane na skórę, jakieś proste karwasze, uda, takie rzeczy. Robiłem sobie cały komplet, potem zacząłem robić kolegom, tutaj ktoś więcej coś chciał. Potem mój wujek użyczył mi swój garaż. Wtedy już miałem dużo większe możliwości, bo już pojawiły się pierwsze stacjonarne maszyny, szlifierki, wiertarki i tak dalej. Pod koniec studiów dopiero tak naprawdę zacząłem interesować się tym, że właściwie czemu nie robię też broni białej. Więc zacząłem od jakichś prostych płaskowników, jakoś bardzo prosto oprawionych, jeszcze nie miałem o tym za wielkiego pojęcia wtedy. No i postanowiłem, że tym też się spróbuję parać.
I to jest właśnie pasjonujące, że jest cała masa broni, jest cała masa wiedzy, jaką można zdobyć na ten temat i to, którą można rozwijać, ponieważ strasznie dużo wiedzy wymaga zrobienie szabli polskiej, zrobienie miecza, zrobienie kordu jakiegoś czy tasaka na przykład XV-wiecznego. I to jest masa grzebania w źródłach, masa oglądania ikonografii, jednocześnie sprawdzania proporcji, sprawdzania oryginałów. I samo to jest sobie pasjonujące tak naprawdę. Nie jest tak niestety w płatnerstwie, że od razu ma się wynik, że już kilka uderzeń młotkiem już pięknie widać. Niestety samo robienie napierśnika na przykład przechodzi przez etapy, gdzie to kawał blachy wygląda, jakby go potrącił samochód najpierw, a potem pies jeszcze przeżył. I niestety wygląda to na początku dość kiepsko i że zanim się dojdzie do tego końcowego etapu, mija masa czasu i trzeba mieć naprawdę masę cierpliwości, żeby to wszystko skończyć. Sama praca też jest dość ciężka, bo to jest zapylenie, to są wysokie temperatury, przy samym hartowaniu też trzeba się bardzo grubo ubierać. Kiedy w lecie tutaj się robi 35 stopni w cieniu na zewnątrz, a w środku jest tak pod 45-50, to ubieranie się w cały skórzany fartuch, skórzany kaftan, rękawice i maskę jeszcze, żeby się nie poparzyć wszystkim, to jest trochę gehenna. Szybko mijają takie myśli w momencie, jak się skończy coś robić właśnie, ponieważ to jest bardzo satysfakcjonujące. Kiedy kończę na przykład robić oprawę do jakiejś szabli, czy do miecza, czy kończę wykuwać właśnie napierśnik czy hełm, to wszystko wynagradza.